Cześć widzowie, z tej strony Jędras Klockowy. Dzisiaj se zaś porównamy klocki nieoryginalne z oryginalnymi. Wiecie, o co chodzi? Wiem, ja to mogę teraz różnie mówić, bo jestem lekko jakby taki, no, mam katar po prostu i mogę tak mieć lekką taką chrypkę na nagraniu, ale to jest nieważne. I porównamy sobie zaś klocki LEGO Ninjago, więc zapraszam was do oglądania tego odcinka. I zajmiemy się dzisiaj tym oto właśnie zestawikiem i otwieramy już z niego mini figureczki w ogóle. A tym samym zestawem się zajmiemy kiedy indziej. Na ten moment się zajmiemy tylko mini figurkami. I oczywiście zamknę to, więc ten zestaw prędzej czy później będzie zrecenzowany. Zobaczymy. Tak się oto prezentuje. To są takie spinery. Chyba każdy ma nostalgię z tymi spinerami. Oczywiście zestaw pochodzi z kopalni klocków z Dąbrowy Górniczej, z jak była fabryka pełna życia. Nadal mam vloga z tego, niezmontowanego, ale <laughs> może być nawet ten vlog w 2026. Zobaczymy. I wysypujemy te nasze minifigureczki. O, nóżki już wyleciały, ale my sprawdzimy to na kilku jakby przykładach. Na główce. O, tu mamy główkę Kaia NRG oraz sprawdzimy to na torsie. Już zaraz wyjmuję te nieoryginalne klocki. Oczywiście zamienniki klocków Lego są również bardzo fajne, bardzo Wam polecam, bo można no coś dla odmiany, no coś innego pobudować, jakby ja jestem tego fanem ogromnym. Oczywiście zbudujemy te minifigurki, ale to tak w połowie, bo to są naprawdę mega cenne minifigurki. To jest naprawdę teraz bardzo pożądana jakby figurka wśród kolekcjonerów LEGO Ninjago. Oraz tą drugą sobie zbudujemy całą tego wężona. I już mamy. O, proszę. Pierwszy raz mam tą, no te w sumie dwie minifigurki, pierwszy raz mam je w kolekcji. I bardzo się z nich cieszę, że w końcu mi się udało je zdobyć. I teraz Wam pokażę te nieoryginalne klocki. Tu mamy już pierwszy jakby torsik. Jak widzicie, ten torsik jest bardzo zbliżony. To można bardzo w sumie dostrzec łatwo, tylko tu ma jakieś szare jakby nadruki. Taka inspiracja, bym powiedział.
I tu tak wygląda z przodu. Jak widać, z przodu się lekko różni, ale widać, że to jest ten sam design jakby torsu. Więc teraz rozmontujemy tą minifigurkę i już możecie widzieć bardzo duże różnice. Ja widzę już to na pierwszy rzut oka i można to bardzo łatwo zauważyć. Powiem wam tak, jak pierwszy raz widziałem ten oto torsik, to myślałem, że to jest oryginalny torsik Lego, bo widzicie, te różnice są naprawdę mega małe, a są naprawdę bardzo, no, podobne te torsy, ale jeden z nich jest nieoryginalny, więc taka mała historia z tymi torsami, więc jak macie jakieś miksy czy coś, to zawsze się upewniajcie kilka razy, czy to jest na pewno oryginalny torsik, bo no nawet jak ktoś zbiera długo klocki, naprawdę długo, nawet kilka lat, to może się pomylić łatwo z nadrukiem, bo ten sam nadruk, a wiadomo, oni jakby tej licencji jakby nie mają, więc wiecie, o co chodzi. Ale jak wiecie, świat jakby klocków rządzi się swoimi prawami, niektórym się mogą podobać te nieoryginalne elementy, a niektórym mogą się podobać te oryginalne jakby klocki, jakby wiecie, o co chodzi, więc każdy ma swój gust. A teraz zobaczymy dokładnie Kaia NRG. To jest oczywiście nieoryginalne, jak widzicie, a to jest 100% oryginalne i widać tą minimalną różnicę, że to jest jakby to samo, tylko że wzięte jakby do innego plastiku. Teraz se weźmiemy tą jakby osobną główkę do tego. O, proszę bardzo. I widać, że to jest bardzo łatwo podrobić. Oczywiście to nie ma licencji ani nic, a to ma oryginalną licencję Ninjago. I ta różnica jest naprawdę minimalna i da się na tym bardzo łatwo złapać, więc uważajcie na ogłoszenia w internecie, żebyście wy nie dostali podróbki czy coś, bo słyszałem o takich przypadkach. No, w sumie nieoryginalnego Lego, ale wiecie, tak to po prostu nazwałem podróbka teraz, bo niektórym to jest tak najprościej jakby wyjaśnić. I patrzcie, jakie ten zamiennik jest taki śmieszny, ma takie dziwne jakby takie rączki i tej główki nie da się w ogóle odczepić, ale no, taka śmieszna takie jakby klocki, jakby nie wiem czemu kojarzą mi się z Robloxem.
I jeszcze raz widzicie, to jest naprawdę minimalna różnica w tych nadrukach, a da się na to łatwo złapać, więc naprawdę uważajcie, jak coś przeglądacie. Polecam wam na przykład taką kopalnię klocków, bo tam znajdziecie no oryginalne jakby klocki i w ogóle wszystko. I widzicie, to jest taka minifigurka. Oczywiście inne klockowe sklepy też wam polecam, typu Klockowe Imperium czy coś. I mogę te sklepy wymieniać i wymieniać, wiadomo, bo po prostu lepiej wziąć z prawdziwego, oryginalnego źródła taką figurkę i jakby trochę zapłacić trochę więcej za to, moim zdaniem, ale za to mieć pewny jakby produkt i w ogóle. Ja z tej minifigurki z kopalni klocków jestem naprawdę zadowolony, chociaż też polecam wam inne sklepy, które istnieją na naszej jakby klockowej społeczności, bo nasza społeczność jest naprawdę ogromna i żeby nie było więcej jakby takich przypadków, że ktoś jakby trafia no nieprawdziwą figurkę, a no płaci za to prawdziwe jakby pieniądze, ciężko zarobione, więc to jest taki apel, żebyście uważali, wspierali nasze polskie klockowe sklepy, bo naprawdę warto. A spinera, już wam mówię, jaka cena. Oczywiście dam tutaj obok ten worek. Cena dokładnie tego to jest 205 zł, więc to jest naprawdę okazyjna cena, więc na taką fabrykę klocków przykładową, czy taki klockon naprawdę warto iść, bo macie no pewny produkt i możecie się naprawdę bardzo dobrze bawić na takiej klockowej imprezie. Mówię to oczywiście o każdym sklepie i w ogóle każdego serdecznie polecam, bo naprawdę warto, żeby przeżyć dość ciekawe emocje. A taka jakby seria no z no nieoryginalnym Lego to będzie nadal u mnie prowadzona, żebyście uważali na takie różne jakby rzeczy, czytali dokładnie te ogłoszenia na przykład w tym internecie. Jeżeli trafiliście na jakieś złe ogłoszenie czy coś takie jakby fejkowe, jakby wyczuwacie to z daleka i nie wiem, dostaliście ten na przykład ten zły produkt, który oczywiście no nikt nie chce trafić, ale jeżeli kupujecie takie rzeczy jakby świadomie czy coś, to wiadomo, rozumiem to.
Świadomie mi chodzi pod takim względem, że wiecie, jesteście świadomi, że na przykład sobie korzystacie z tego Temu czy AliExpress jakby, że po prostu lubicie takie nieoryginalne klocki w ogóle, bo znam dość sporo osób jakby i ogólnie też sam siebie dobrze znam, że ja lubię takie jakby sprawdzić takie nieoryginalne klocki, jakby czym to się różni i wiecie, o co chodzi, bo to też ma coś w sobie jak ten nasz oryginalny produkt, więc no, w taki sposób chcę, żebyście to odebrali. A jeżeli trafiliście na jakieś złe, fejkowe ogłoszenie, to oczywiście dawajcie znać i po prostu nagłaśniajmy takie sytuacje, że istnieją, bo po prostu warto dostać ten oryginalny, ten prawdziwy produkt. A jeżeli ktoś się też interesuje zamiennikami, to po prostu jestem z tego naprawdę mega zadowolony, że jest nas jakby coraz więcej i w ogóle, bo można o tym opowiadać i opowiadać. I jeszcze se odczepimy torsik dla porównania, bo też zauważyłem, jest bardzo podobna jakby różnica. Tej główki niestety nie da się odczepić, sprawdzałem przed nagraniem, ale wiecie, o co chodzi, to jest naprawdę mega zbliżone do siebie, to się różni naprawdę drobnymi detalami, ale jak widać, to niektórzy, no niestety, no mówią, że coś jest oryginalne, a po prostu potem wtedy okazuje się, jak jest, więc polecam wam uważać na takie ogłoszenia. Ja chcę to nagłośnić jak najbardziej się da, żeby to trafiło do najwięcej jakby ilości osób, bo ta minifigurka stała się naprawdę popularna i ogólnie te wszystkie Energy, Kaje, Zejne i ogólnie Lloydy, mogę tak wymieniać i wymieniać, i ja po prostu dostają potem jakieś no nieoryginalne rzeczy, a wydają to prawdziwe, rzeczywiste pieniądze. A jeżeli to kupujecie jakby świadomie i w ogóle jesteście świadomi tego, że to nie jest jakby oryginalne, nie jest, no, jest to napisane wprost w ogłoszeniu, po prostu wprost, wprost, że to jest zamiennik, to wtedy rozumiem to. A jeżeli ktoś wciska wam, no jakby, że to jest oryginalny produkt i daje wam za to, no, nieoryginalną jakby figurkę, to no po prostu nie promujemy takiego zachowania. Po prostu to jest no chamskie i po prostu bardzo takie niewygodne. Nawet jak to teraz mówię, to bardzo niewygodnie mi się o tym mówi. To wolę wspierać naszą klockową społeczność, bo każdy z nas, nieważne czy lubi albo te duńskie klocki, czy nieoryginalne klocki, to i tak wszyscy jesteśmy jednością.
Oraz pamiętajcie, jeżeli ktoś wam wciska jakby no nieoryginalną figurkę, a mówi, że to jest oryginalna, to warto takie rzeczy nagłaśniać moim zdaniem, bo można na takie coś się bardzo łatwo nadziać, jak myślicie. Też myślałem, że to jest prawdziwy torsik, a jest niestety jakby nieoryginalny, co mi tak szczerze w ogóle nie przeszkadza, bo dzięki temu powstał ten film. I jeżeli trafiliście na takie sytuacje w internecie czy coś, to możecie o tym pisać śmiało w komentarzach. Oczywiście wysłucham tego i nie wiem, może nagłośnimy ten temat dalej i pomożemy kolejnym osobom po prostu, żeby no wiedziały, że takie jakby no incydenty jakby istnieją. A jeżeli chodzi o takie nieoryginalne klocki, o nasze ulubione jakby zamienniki czy coś, to będę oczywiście dalej o tym nagrywał. Bardzo mi się to przyjemnie nagrywa, jakby dobrze mi się o tym mówi, bo mogę dzięki temu no jakby komuś pomóc po prostu. I oczywiście jeżeli chcecie jakby więcej takich materiałów, dawajcie oczywiście dawać śmiało w komentarzach. Chętnie o tym znowu coś nagram, czy o jakichś innych zamiennikach i w końcu zrecenzuję jakiegoś zamiennika, jak będę się trochę lepiej czuł. Bo pomyślałem, że dzisiaj o tym nagram, bo po prostu proste jest to w nagraniu, a mogę się sporo wypowiedzieć na ten temat z moją wiedzą klockową i w ogóle. I dziękuję, że jesteście, jestem bardzo wdzięczny, że mnie oglądacie i widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale.